Naszymi członkami są przede wszystkim samorządy i organizacje turystyczne z regionu, ale również mamy grono duże przedsiębiorców. Głównym takim zasileniem budżetu całej organizacji to jest składka z Urzędu Marszałkowskiego, która wynosi obecnie czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych rocznie i myślę, że to jest właśnie główna korzyść z przystąpienia do tej organizacji, to jest możliwość właśnie uczestnictwa i decydowania o wykorzystaniu tego budżetu na promocję turystyczną regionu. Myślę, że Rajgród jak najbardziej jako bardzo atrakcyjna turystycznie miejscowość o rozwijającym się potencjale, potencjale powinna w procie mieć, mieć swój głos, uczestniczyć i, i decydować o kierunkach rozwoju turystycznego regionu. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to jestem do dyspozycji. Liczę na to, że pozytywnie Państwo przyjmiecie tę uchwałę.
Dziękuję uprzejmie, panie prezesie.